Hej, hej, witajcie na kanale Iris Tarot, moi kochani. Zapraszam Was do wysłuchania runy na dzień dziewiątego marca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Wybieram dla wszystkich jedną runę ochronną na ten dzień. Jeżeli ktoś potrzebuje e, runy dla siebie, zapraszam wiadomości prywatnej. Zapraszam również do czytań i do, e, do czytań z kart Tarota, słuchajcie. Ale sprawdzimy sobie, jaka runa ochronna, jaka runa nas chroni w dniu dziewiątego marca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Słuchajcie, ja już widzę. Jest to runa, tutaj mamy zapis, moi drodzy, jest to runa Kenaz, a jest to nasz talizman, który wyzwala nasze twórcze talenty, przyspiesza regenerację naszych sił. Jest to runa artystów, rzemieślników, jest to, kochani, runa korzystna, kiedy problem jest w kreatywności. Runa ta też rządzi się aspektami magii, słuchajcie, kieruje naszą pasją, żądzą i miłością seksualną jako ognistym i pozytywnym atrybutem. Czyli w tym dniu warto gdzieś namalować sobie tą runę i nosić ją przy sobie. Wykorzystywanie tej runy jest do uzdrawiania, jest do dobrego fizycznego samopoczucia. Słuchajcie, można ją wykorzystywać w miłości, w stabilizacji i namiętności w związkach. Jest to pewna ochrona naszych wartości oraz zapowiada częsty początek. Czasem, moi drodzy, jest wykorzystywana jako wzmocnienie do zapisów ruicznych. Słuchajcie, warto pamiętać, że aspektem pozytywnym tej runy jest ciepło, żar namiętności, rozkosz miłości, ofiarowanie tego dobrego serca innym, oczyszczanie przez ogień. E, runa Kenaz jest żywiołem ognia, słuchajcie, tak? I afirmacją na ten dzień, którą warto stosować, jest afirmacja. Jestem otwarty na wszystko i wszystkich. Ogrzewam ich swoim ciepłem. Moi drodzy, zastosujcie to wszystko jako swój amulet, jako swój talizman, talizman jako aspekt pozytywny. Życzę Wam, moi drodzy, byście korzystali z run, które pozwalają oczyścić atmosferę, które pozwalają, moi drodzy, mówię teraz ogólnie, um, na wykorzystywanie je w codziennym życiu. Tak, jeżeli ktoś podchodzi do tego świadomie, potrafi też kontrolować wszystko, co go czeka. Moi drodzy, życzę Wam w tym dniu samych cudowności. Pozdrawia Iris. Pa, pa.